Wszystkim Państwu dzień dobry. W tym pięknym miejscu, na bocheńskim rynku, nie po raz pierwszy zresztą, przychodzi nam świętować bardzo ważne święto. Swoją obecnością chciałabym przede wszystkim wyrazić wielki szacunek dla wszystkich rzemieślników. Tak jak pięknie w homilii dzisiaj ksiądz powiedział, to nie jest zawód, to jest misja, to jest powołanie, to jest pasja. Kto tej pasji nie ma, kto nie lubi tego, co robi, z całą pewnością długo się w cechu nie utrzyma i nie utrzyma też swojej działalności. Chcę Państwu powiedzieć, że na co dzień nie ma okazji do tego, żeby Wam dziękować za Waszą pracę. Wszyscy z niej korzystamy, wszyscy się z niej cieszymy, wszyscy jesteśmy jej beneficjentami. Ale dzisiaj jest taki moment, kiedy możemy powiedzieć: bardzo Wam dziękujemy. Wszystkim razem i każdemu z osobna. Pokazujecie jedną ważną rzecz. Tylko wytrwała praca skutecznie może prowadzić do sukcesu. Tylko to, że potraficie działać razem, wspólnie, także jest drogą do sukcesu. Wszyscy pozostali powinniśmy się tego od Was uczyć. Raz jeszcze wszystkim Państwu dziękuję, a składając życzenia chciałabym powiedzieć, że sama sobie życzę, żebyście nadal tak wspaniale funkcjonowali, bo my, obywatele, możemy po prostu z tego się cieszyć i z tego korzystać. Zdrowia, siły i sukcesów wszystkim Państwu.
Dziękuję pani poseł. Dziękuję.